Thinking of you, thinking of you.
Szanowne grono pedagogiczne, pracownicy administracji i obsługi, szanowni rodzice, drodzy uczniowie. Zbliżający się koniec czerwca jak zawsze zwiastuje zakończenie kolejnego roku szkolnego. Mija czas wytężonej pracy, wysiłku, pogłębiania wiedzy, zdobywania nowych umiejętności, dorastania. Dzisiaj nie mogę tradycyjnie do wszystkich jednocześnie skierować kilka słów z okazji zakończenia roku szkolnego dwa tysiące dziewiętnaście dwa tysiące dwadzieścia, ponieważ świat stanął w obliczu pandemii dziesiątkującej tysiące ludzi. Dlatego w trosce o wasze bezpieczeństwo nie spotykamy się z wami osobiście, tylko korzystamy z mediów społecznościowych. Drodzy uczniowie, na rozpoczęciu roku szkolnego w swoim przemówieniu wskazałem, że należy mieć swoje marzenia, plany i cele. Jeśli masz swój cel, plany związane ze zdobyciem zawodu, zdaniem matury i podjęciem studiów, wskazane jest, abyś dobrze się uczył i co najważniejsze, abyś nie wstydził się tego, że się uczysz. Jestem przekonany, że wielu z was nie w pełni wykorzystało swoje możliwości, by wyniki na świadectwach były wyższe. Wszyscy wiemy, jak wiele zależy od ludzi, ich zaangażowania i mądrości. Naszą szkolną rzeczywistość tworzyliśmy wspólnie w atmosferze wzajemnego zrozumienia. Staraliśmy się przy wydatnej pomocy waszych rodziców wpoić wam podstawowe wartości takie jak szacunek, tolerancja, prawda i odpowiedzialność. Nie zawsze było nam łatwo, ale mam nadzieję, że zaowocuje to w przyszłości. Zakończenie roku to również czas podziękowań. Państwu nauczycielom dziękuję za zaangażowanie, poświęcony uczniom czas, przekazaną wiedzę i umiejętności.
Zdaję sobie sprawę, że innowacyjne, zdalne nauczanie wymogło na Was poświęcenia więcej czasu na pracę, często kosztem rodziny, i za to również składam podziękowania w imieniu własnym, uczniów i ich rodziców. Niemniej gorąco i serdecznie dziękuję Zarządowi Powiatu Tomaszowskiego za zrozumienie dla trudności, z jakimi się borykamy i wsparcie naszych działań, za wiarę w marzenia o coraz lepszej polskiej szkole. Dziękuję dowódcy dwudziestej piątej Brygady Kawalerii Powietrznej, dowódcy siódmego Batalionu Kawalerii Powietrznej, komendantowi Wojskowej Komendy Uzupełnień za owocną współpracę oraz współudział w realizacji szkolenia wojskowego w klasach wojskowych. Podziękowania składam paniom i panom z obsługi szkoły za gospodarność, rzetelne i uczciwe wykonywanie powierzonych obowiązków. Dziękuję, dziękuję również rodzicom. Przyjmijcie Państwo moją wdzięczność i szacunek za wszelką współpracę, za działania wspierające proces edukacyjny i opiekuńczo-wychowawczy szkoły, za zrozumienie, że dobro dziecka i jego pomyślny rozwój zależy od współpracy rodziców ze szkołą. Dziękuję również serdecznie naszym sponsorom za wspieranie działań szkoły. Kończąc, czego życzyć w takim, w tym dniu? Życzę, aby czas wakacji był czasem dobrego odpoczynku, czasem nabierania sił do dalszej nauki, aby wakacje, ten długo oczekiwany czas, dały wszystkim dużo radości, aby bezpiecznie z nich powrócić i aby w pełni sił i młodzieńczej radości spotkać się pierwszego września.
Szanowna dyrekcjo, drodzy nauczyciele i wychowawcy, kochani rodzice, koleżanki i koledzy. Świętujemy zakończenie roku szkolnego, dzień inny niż wszystkie, jakie dotąd pamiętamy. Nie mamy możliwości spotkania się w pełnym składzie mechanika, ale możemy połączyć się online. Z całego serca dziękuję szanownej dyrekcji oraz Wam, drodzy nauczyciele i wychowawcy, za to, że dbacie o nasze bezpieczeństwo, troszczycie się o nas i pomagacie nam zdobywać wiedzę. Chcemy również przeprosić za to, że nie, że nie zawsze spełnialiśmy Wasze oczekiwania i czasami przysparzaliśmy Wam problemów wychowawczych. Dziękuję za to, że w czasie niezwykle trudnym, tych ostatnich czterech miesięcy, byliście dla nas oparciem, wykazywaliście zrozumienie i cierpliwość. Drodzy rodzice, chciałbym wyrazić wdzięczność za trud, jaki wkładacie w nasze wychowanie. Koleżanki i koledzy, podziękujmy sobie wzajemnie za spędzony rok szkolny dwa tysiące dziewiętnaście dwa tysiące dwadzieścia.
A natchnieni latem i nadzieją na lepsze jutro, bez wirusów i problemów, wrócimy tu we wrześniu. Wszystkim pragnę życzyć przede wszystkim zdrowia, gorącego lata, ciepłej wody, wiatru w żaglach, czystych szlaków górskich oraz spędzenia niezapomnianych wakacji.
Z wielu pieców się jadło chleb, bo od lat przyglądam się światu. Czasem rano zabolał łeb i mówili zmiana klimatu. Czasem trafił się wielki raut albo feta proletariatu. Czasem podróż w najlepszym z aut, częściej szare drogi powiatu, ale to już było i nie wróci więcej. I choć tyle się zdarzyło, to do przodu wciąż wyrywa głupie serce. Ale to już było, znikło gdzieś za nami. Choć w papierach lat przybyło, to naprawdę wciąż jesteśmy tacy sami. Na regale kolekcja płyt i wywiadów pełne gazety. Za oknami kolejny świt i w sypialni dzieci oddechy. One lecą drogą do gwiazd przez niebieski ocean nieba, ale przecież za jakiś czas będą mogły same zaśpiewać, ale to już było i nie wróci więcej. I choć tyle się zdarzyło, to do przodu wciąż wyrywa głupie serce.